I odpłacę mu pięknym za nadobne. Mówisz, że solidnie oberwał? Puh. W takim razie to ja go wykończę moimi własnymi rękami. Pokaż się, ty przerośnięty insekcie! Chyba chciałeś mnie wchłonąć! Tak się przechwalałeś i co teraz? Nie będę przed tobą uciekać! Nie mam mowy, żebym pozwolił ci ujść z życiem!
O! 17. to komórczak! Jest za tobą!
No jestem tak, jak prosiłeś!
Zostaw mnie, ty potworze!
Niedobrze!
On go wchłonął!
Uciekaj, osiemnastko! Na co jeszcze czekasz? Uciekaj! I tobie też to radzę!
Ki tego całego komórczaka nagle dramatycznie wzrosło. Nie jest dobrze. To znaczy, że musiał wchłonąć 17. albo 18.